Со старшим говори.
O nie, ty, z tobą nic nie zadziałam. A, job. O, to zadanie jest proste. Zgadzam się.
Они тут, конечно, пожирнее были.
Próba. Save zrobiony, więc nic nie tracę. A. Trzeba będzie zrobić takie coś. Biegiem! Biegiem! Gdzie one są? Gdzie one są? Tu. Gdzie jest jeszcze jeden? Tu. Chodź, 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 chodź. Dobra, dorwałem go. Trochę ammo na to poszło, ale mamy jego nogę. I jeszcze jeden tutaj jest gdzieś. Ekstra. Czy dźwięki są naprawdę niepokojące. Jesteśmy już bardzo blisko. Shot jest przeładowany. A tu jest koleś gdzieś. Gdzie on jest? Tu. Tu jest gdzieś. Według wszelkich znaków na niebie i ziemi.
Кажется, я засек логово. Давай скорее сюда.
O! I co teraz? Ja nie wiem, czy ja chcę tam iść. Szczerze.
Я видел, как кровосос зашел в здание. Думаю, там оно логово и есть. Слушай, проверим, а? Следи внимательно.
Co ty masz za broń?
Они могут появиться откуда угодно.
No wiem o tym. Doskonale o tym wiem. Tak, słyszałem.
Звук слышал?
Mhm.
Ладно, ерунда.
No nie wiem. Nie wiem, czy taka erunda.
Tak, tu będzie ten krowosos. Z tego, co sobie kojarzę. Jest. Widziałem go. No.
Что-то есть. Прикрой меня, ага. Получи, гад!
Jest, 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 jest.
Есть!
Aj, aj, aj.
Но я двоих видел, так что ушки на макушке, понял?
Uszki na makuszki, dobra. Żaden problem. Szybko bandaż. Czekaj, czekaj na mnie, stary. Czemu ja nie mogę tego krowososa przeszukać? Do cholery jasnej. Trzy pociski poszły. Gdzie ty jesteś, facet? Ludzie, teraz gdzie on wlazł? Czy tu? Czy tu? Totalnie nie wiem, gdzie koleś wlazł. Podejrzewam, że jednak tam. Tu. Aha. No i co? Może się uda to. Co ty tu? Co? Stary. Ale żeś mnie załatwił, stary. No. Ja lecę na górę. No o kurde, tam trzy były. To niezbyt miło. Wołaj, jak będę potrzebny. What the fuck? Jest, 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 jest tu. Ajajajajajajaj. Wessał mi się w mózg.
Смотри, куда стреляешь!
Sorry, stary, sorry, stary. Aj. I na dodatek jeszcze wywala emisja. A ja w środku zadania. Co za absurd. Widzisz, ja spokojnie przyszedłem, a ty tu się cykasz. No, to jest w sumie dobre miejsce. Dobra, ja nie wiem, gdzie ja mam się ukryć przed tymi gośćmi, szczerze powiedziawszy. No, no.
Gdzie on jest? Gdzie jest mój naparnik? Mój naparnik. Ja się zmywam. What the fuck?
Смотри, куда стреляешь!
Stary.
Все вроде. Этот последний.
Jaki posledni? Jeszcze tam jeden był. Facet. No właśnie. Żaden posledni. Nie ma szans. Gdzie ty jesteś? Facet, pomóż mi. Och, nie, nie, poważnie. No, zrobimy to inaczej. Poważnie? No to co to było? Nie no, wszystko naraz. Emisja, szmenisja. Chodź tu. No ja to spróbuję załatwić szybko.
Этот последний.
Na pewno? Tak. Bierz. Teraz, czy ja jestem w ukryciu? Jesteśmy w ukryciu. Chodź tu, gościu. Dobra, ten się tu skrada, widzę. Mamy teraz czas. Teraz zdecydowanie... Oh yeah. Pornole. Ludzie, udało się. Szybki save, bo to naprawdę było niezbyt wesołe. Tutaj mamy kupę lutu. Czy jeszcze coś tu jest? Gdzie ten gość w ogóle polazł? Aha, tu. Ty na mnie tam czekaj, ej.
Так, теперь разве что прыгать. Давай за мной!
No, ty chyba ocipiałeś, że jak ja tak szybko za tobą pójdę. To jest za dużo cennych rzeczy. Skoro tu wlazłem za tobą, to już chcę znaleźć wszystko, co się da. I przeczekać emisję.
Wow, wow. Nieźle daje. Dobra, gość czeka na mnie, zdecydowanie. F5, bo mam nadzieję, że to już te dwa granaty to były zbawienne. Bez nich nie dalibyśmy rady. Jeszcze nie było informacji, że można wyleźć. O, świetnie. Przeżyliśmy emisję. Uuu, teraz trochę radiacja na zewnątrz jest. Tego się, szczerze mówiąc, niezbyt spodziewałem. Ale najważniejsze, przeżyliśmy krowososy i przeżyliśmy emisję. Jest to zdecydowanie, zdecydowanie zasługujące na jakąś nagrodę. Większą niż gazety, kurde, z gołymi babami. Gość cierpliwie czeka. Jestem zadowolony z jego postawy. Uuu, granat. Chyba. Poważnie? W takim miejscu nie wiem, czy granat, ale pusty staż. I jeszcze tu coś się znajduje. Jak się do tego dostać? Jeszcze narkotyki. Mam nadzieję, że tu nie biega żaden krowosos. No sorry stary, przyjdzie ci na mnie trochę poczekać. W domku coś może być, więc ja to wolę ogarnąć od razu. Fajki i picie. Ekstra. Bierzemy wszystko. No to w imię Boże. Gdzie ty jesteś, stary? Tu. Tu nic. Tu.
Так, Данилы тут нет. Пошли отсюда.
O, tu jest coś ciekawego. Ale pyszności. 17 kilo. Teraz to jestem strasznie przeciążony. To jest coś do wzięcia. Co? Jezu, ja stąd się nie ruszę w ogóle. 61 kilo. Tu jest następny.
Талант, как говорится, не пропьешь. Ну, пошли глянем.
Take all. Jeszcze się mogę ruszać. Take all. Teraz mam 72 kilo.
Oraz niczego nie pominąć. Kurde, jak tu przejść między nimi? Jestem tylko ciekawy. Teraz by się granaty przydały.
Надо же, прошли.
Jednoznacznie. Prawie się na niego wpieprzyłem. Śpiał jak konie na stojąco. Nie no, tragedia z tymi krowososami, kurde. Dobra, przynajmniej wiemy, <clears throat> że chyba przeżyliśmy.
Так, Данилу по результатам не нашли. Есть у меня одна идейка насчет того, где он теперь. Я, пожалуй, проверю, там свяжемся. А ты сейчас расскажи народу об этих, блин, сосателях.
Mhm.
С ними нужно что-то делать.
Zrobione. Tam zarąbiste rzeczy naprawdę znalazłem. Jestem zadowolony z tej wyprawy, chociaż dwa granaty musiałem zużyć na krowososy. Doszedłem. Ludzie, historyczna chwila. Stać mnie na porządny, porządny armor. Znaczy porządny, lepszy, zdecydowanie lepszy od tego, który miałem. Na następny już trzeba było zbierać około 20 tysięcy więcej, więc nie pisze się na <laughs> taki interes. Idziemy zobaczyć, jak się to przeładowuje. Ciach, ciach, cyk. 20 naboi mieści w sobie. Genialnie. Ludzie, świetnie. A, nie idę jeszcze. Wygląda to fantastycznie. Spora pukawa w tych łapkach. Świetnie. Cik, cik. Ekstra. Kocham to w tych grach. Teraz zobaczmy sobie tego obrzyna. Oj, tragedia przy tym świetle. Świeci się jak psu jajca, jak to się mówi. Zobaczmy, jak się ładuje. O! A zobaczmy, jak się celuje. Oj, tragedia. To już zdecydowanie jest lepszy to do celowania. Ten mój wysłużony shotty. Teraz to bym chciał pokazać. Wow, fajnie to wygląda. Fajnie się celuje. Ciach, ciach. Przeładowane. Świetnie.
Ile ammo? 30 ammo mieści. Patrzmy to. Uuu, duże. Jakieś takie płaskie trochę. Modowska broń. Płaska straszliwie. No, modowska broń. Zobaczmy to cudeńko. Oczywiście do tego nie mamy. To wygląda potężnie w łapach. Nie mamy ammo do tego. To też bardzo, bardzo przyjemnie wygląda. 15 ammo. Wow, nieźle. A jeszcze jest taki Desert Eagle. Uuu. Nieźle, nieźle. I jeszcze jest. Też sympatycznie wygląda. Aż 8 pocisków. W sumie celownik kiepsko widać przez ten celownik.
Лес, поляна.
Dobra, już mamy pancernika.
На пороге старой сторожки сидит кровосос. Тут из дома выбегает маленький кровососик и к папе тормошить его.
I w następnym odcinku, ludzie,
Пап, папа, покажи сталкеров. Пап, ну покажи сталкеров.
zobaczymy, jak atakuje tych najemników.
Тот зашел в сторожку, выходит, на каждой руке по черепу. И начинает, как в кукольном театре.
Tam wykonam chyba 3 zadania, czyli spróbuję.
Левый череп так только. Семеныч, слушай, как думаешь, тут кровососы есть?
Przed krowososami można uciec.
Правый так басом.
Tak, 3 zadania w następnym odcinku.
Ну ты даешь, Петруха.
Także dzięki za oglądanie. Cześć ludzie.
Какие тут нафиг кровососы?